One, two, three, four.
Ornontowice. Niezwykle urokliwe, zielone miejsce na mapie powiatu mikołowskiego. To gmina w pełni rozwinięta pod względem kultury, rekreacji oraz sportu. To tutaj mieszkańcy na co dzień cieszą się spokojem, przyjaznym sąsiedztwem, rozległymi terenami zielonymi oraz nowoczesną infrastrukturą. W tej wyjątkowej lokalizacji oferujemy do sprzedaży nieruchomość gruntową o powierzchni 3150 m2. Zgodnie z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, teren ten przeznaczony jest pod zabudowę jednorodzinną z możliwością prowadzenia nieuciążliwych usług. Jeśli szukasz miejsca, które łączy naturę z komfortem codziennego życia, Ornontowice są idealnym wyborem. Joanna Rejnowicz.